Cześć, witajcie, jestem KlivenPL. Już dawno się nie słyszeliśmy, a dzisiaj wracam e, razem z nowym odcinkiem. To nie będzie tutorial, to będzie przedstawienie mojego projektu, e, który, znaczy nad którym ostatnio pracowałem. Jest to gra Nukefall. E, jest to gra typu, znaczy to będzie gra, bo na razie to jeszcze nie wiem do końca, czy można grą nazwać. E, będzie to gra typu survival. To będzie coś takiego jak połączenie Rusta z może dayz, z takimi innymi grami tego typu oraz właśnie oczywiście moimi własnymi pomysłami. No i tak, i dzisiaj chciałem Wam zaprezentować we-, pierwszą wersję tej gry, którą właśnie, <laughs> może wersję, no takiego builda, można, można to nazwać deweloperskim buildem tej gry, zaprezentować Wam, jak ją działa. Robię ją na, tutaj na silniku Unity trzy D, który jest dostępny za darmo na stronie Unity. Jak chcecie, mogę robić tutoriale właśnie jak robić takie gry komputerowe trzy D w Unity. Tu mo-, tu mogę Wam pokazać kawałek kodu, który ostatnio napisałem. Mianowicie mamy tutaj, to jest akurat skrypt do konsoli, o-, odpowiada on za konsolę w grze, którą właśnie sobie zrobiłem ostatnio. I są tutaj komendy, mamy tutaj listę komend, których możemy używać. No i po prostu one coś tam nam zmieniają w grze. Dobra, bez zbędnego gania-, gadania odpalmy teraz grę i zaprezentuję Wam jej działanie. Tak wygląda menu główne gry. Mamy tutaj, możemy podać swój login, swoje hasło lub się zarejestrować, jeżeli jesteśmy nowymi użytkownikami. Tylko czekajcie chwilę, bo chciałbym Wam to pokazać na full screenie, to kliknę tak. O właśnie, możemy się tu teraz normalnie e, zalogować. Jeżeli login i hasło się zgadzają z bazą danych w internecie, wtedy nam się loguje tutaj do gry. Mamy tutaj menu główne gry, tak ono wygląda. E, mamy tutaj różne zakładki graj, hostuj gry, bo to, jest, to będzie gra multiplayer. E, serwer już działa, znaczy już się da go zrobić. E, mamy tutaj zakładkę ustawienia, która jeszcze nic w sobie nie ma. E, wyloguj oraz wyjście z gry. E, to ja Wam zaprezentuję hostuj grę, ponieważ normalnie by się klikało gra i tu można podać wtedy e, adres serwera albo wybrać z listy serwerów, tylko że jeszcze nie ma żadnych serwerów na tej grze, znaczy w tej grze publicznych, więc nie możemy dołączyć do żadnego serwera, ponieważ takie nie istnieją. <laughs> No. Więc możemy sobie zahostować własną grę. Można zmienić sobie ilość slotów. I tak.
Na razie za każdym razem, kiedy wejdziemy w grę, znaczy zobaczymy taki ekran. Jeszcze nie ma gra żadnego zapisu, żadnego zapisu ani mapy, ani itemów, które się ma, bo itemów nawet jeszcze nie ma. To jest dopiero naprawdę bardzo, bardzo, bardzo początkowa wersja gry. I tak, na razie udało mi się zrobić może bardzo, bardzo, bardzo taki początek dopiero mapy. Zrobiłem system, no, system e, kroków. Możemy sobie biegać. E, oczywiście dźwięki spod naszych stóp zmieniają się e, w miarę tego, jak chodzimy po innych materiałach. E, te ręce, które widzicie, one zapewne będą wyglądały inaczej niżeli teraz, ponieważ zrobiłem je tak na szybko, żeby, no żeby po prostu nie mieć pustego ekranu. No i generalnie tyle. Jeszcze mamy pod tabem inwentarz, w którym mamy na razie dziesięć kamieni, bo to jest jedyny item w tej grze. Nie możemy ich jeszcze nawet wziąć do rąk. To naprawdę mówię, są dopiero bardzo początki gry. Pod F jeden mamy sobie konsolę. Możemy sobie wpisywać tutaj różne komendy. Oczywiście podstawową komendą jest help. Po wpisaniu help pokazuje się nam lista wszystkich komend, które są dostępne. Na razie mamy tylko trzy dostępne komendy. Oczywiście to się nie będzie zmieniało. I myślę, że to wszystko, co Wam chciałem pokazać w dzisiejszym odcinku. No i tak, jeżeli chcecie śledzić, śledzić rozwój gry, możecie to robić na stronie nukefall kropka t k. Będę tutaj publikował moje devblogi <clears throat> z gry. Możecie również podawać pomysły na tą grę w komentarzach. A jeżeli chcielibyście jakiś tutorial z programowania w, w Unity w języku C Sharp, bo właśnie w takim języku można programować w Unity, oprócz jeszcze um, JavaScriptu i, e, i B U, nie wiem, czy tak to się czyta, ale chyba tak, e, to właśnie C Sharp jest dominującym językiem w Unity, którego ja używam i większość deweloperów również się na niego decyduje. Więc dzięki za wszystko, to byłby ten odcinek. No i co, do zobaczenia, cześć!